Z jakich części składa się Biblia? Biblia nie jest księgą, a raczej zbiorem ksiąg. W sumie jest ich siedemdziesiąt trzy. Każda księga Biblii podzielona jest na rozdziały, a każdy rozdział ma wersety. Jeśli więc zechciałbyś zacytować Biblię, najpierw musisz podać jej tytuł, najczęściej w skrócie, a następnie rozdział oraz werset. Brzmi logicznie i rzeczywiście tak jest, ponieważ przy tak wielu różnych językach, tłumaczeniach i wydaniach nie znajdziemy tego samego tekstu u dołu strony siedemdziesiątej dziewiątej. Jeśli jednak ktoś powie Księga Rodzaju czterdzieści pięć cztery, szybko można znaleźć właściwy tekst. siedemdziesiąt trzy księgi Biblii podzielone są na Stary Testament, czterdzieści sześć ksiąg, oraz Nowy Testament, dwadzieścia siedem ksiąg. Stary Testament obejmuje z grubsza okres tysiąca trzystu lat od Mojżesza do Jezusa i opowiada o zmiennej kolei losu pokoleń Izraela. Jedynie pierwsza księga Biblii, zwana Księgą Rodzaju, daje nam przelotne spojrzenie na czasy przed Mojżeszem. Relacjonuje ona początki tego świata i historię patriarchów. Stary Testament można podzielić na cztery części. Pierwsza. Pięcioksiąg Mojżesza. Żydzi nazywają te księgi Torą i uważa się je za najważniejsze pisma judaizmu. Druga. Księgi historyczne. Tu znajdujemy relacje na temat wielu wydarzeń i postaci, które przez wieki kształtowały los ludu Izraela. Wielcy królowie jak Dawid czy Salomon, lecz także inni, którzy nie byli już tacy wielcy. W trzeciej części Starego Testamentu napotykamy literaturę mądrościową. W jej skład wchodzi siedem ksiąg, z których najważniejszą, a przy tym najdłuższą w Biblii jest Księga Psalmów. Psalmy są modlitwami, pieśniami i tekstami poetyckimi. Nawet trzy tysiące lat od ich powstania wciąż są recytowane i śpiewane w kościołach i synagogach. Pisma prorockie wchodzą w skład czwartej i ostatniej części Starego Testamentu. Istnieje czterech proroków większych i dwunastu mniejszych. Ale nie odnosi się to oczywiście do ich wyglądu zewnętrznego. Terminy większy i mniejszy dotyczą przede wszystkim długości tekstu, jaki po sobie zostawili. Prorocy, więksi czy mniejsi, są jakby megafonem Boga w świecie. Głoszą słowo Pana. Przypominają i ostrzegają, pocieszają i dają nadzieję. Nadzieję na co? Na nowe przymierze, na Nowy Testament. Gdy nadeszła pełnia czasów, jak jest napisane, po długim i żmudnym procesie przygotowania Bóg zesłał swojego Syna. Urodził się on w Betlejem, a w Jerozolimie został ukrzyżowany. Z nadejściem Jezusa uformowało się nowe przymierze między Bogiem i ludźmi, o którym to opowiadają księgi Nowego Testamentu. Także Nowy Testament można podzielić na cztery części.
Pierwsza. Cztery Ewangelie. Cztery relacje o życiu Jezusa, o Jego słowach i czynach i o tym, jak odkupił ludzkość. Następne w kolejności są dzieje apostolskie. Dokumentują one historię wczesnego Kościoła i podróże misyjne apostoła Pawła. Święty Paweł zdominował także trzecią część Nowego Testamentu, listy. Jest on autorem większości z nich. Mamy w sumie dwadzieścia jeden listów, które były wysyłane przez apostołów do pierwszych wspólnot chrześcijańskich, aby umocnić je w wierze, pocieszyć oraz napomnieć, a także by w pełni objaśnić wiarę w Chrystusa. Ostatnią zaś, czwartą częścią Nowego Testamentu jest Apokalipsa świętego Jana, będąca wizją przeszłości, teraźniejszości i przyszłości Kościoła. Została ona napisana w czasie, gdy Jan przebywał na wygnaniu na greckiej wyspie Patmos. Jan był najdłużej żyjącym apostołem. Jego pisma zamykają chrześcijańską Biblię. Takie oto są różne części Biblii. Zapamiętanie porządku jej ksiąg ułatwi ci i przyspieszy odnalezienie szukanych fragmentów.